Cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek z Galaktyczny kropka p l. Jak widzicie, mam przed sobą e, teraz Samsunga Gear dwa, czyli można powiedzieć, że e, bezpośredniego następcę e, zegarka Galaxy Gear. No i też obecnie chyba najbardziej zaawansowaną tego typu konstrukcję w ofercie e, Samsunga. Jak widzicie, samo pudełko jest bardzo podobne, e, charakterystyczne, podobne do tego właśnie, w jakim znajdował się Galaxy Gear. I pokrótce mm, taka specyfikacja tego urządzenia, czyli jeden przecinek sześćdziesiąt trzy cala wyświetlacz Super AMOLED. Mamy w zegarku wbudowaną e, kamerę o rozdzielczości dwóch megapikseli. No i chyba te najważniejsze zmiany, takie jak e, port podczerwieni, pulsometr wbudowany, e, też wsparcie dla I P sześćdziesiąt siedem, o czym świadczy, e, co świadczy o tym, że właśnie zegarek jest wodoodporny, jest odporny też na jakieś tam zanieczyszczenia drobne. No i najważniejsza zmiana, zmiana systemowa. Zamiast Androida mamy system Tizen, który ma sprawić, że zegarek będzie działał dłużej na baterii, nawet trzykrotnie. To też oczywiście sprawdzę. I mamy sam zegarek, on jest, on jest już włączony, bo ja go używam, to jest taki, można powiedzieć, nie do końca pełnoprawny unboxing, ale to też będę mógł Wam pokazać dużo szybciej właśnie, jak wygląda wyświetlacz w tym zegarku. Zegarkiem zaraz się za chwilę zajmiemy. Sprawdźmy jeszcze na szybko, co jest w pudełku. W pudełku zestaw tak naprawdę jest bardzo podobny do tego, jaki mamy w innych zegarkach. Mamy tutaj ładowarkę, standardową ładowarkę. Jak dobrze widzę, na wyjściu ma zero przecinek pięćdziesiąt pięć ampera. Także słaba ładowarka, ale jak najbardziej wystarczająca do tego, żeby ładować baterię w zegarku. A jak już jesteśmy przy niej, to wspomnę, że bateria ma trzysta miliamperogodzin. Zmieniła się oczywiście stacja dokująca, stacja do ładowania. Ona jest praktycznie podobnie działa, podobnie wygląda jak w innych nowych zegarkach Gear dwa Neo czy Gear Fit. W Gear Ficie jest mniejsza po prostu. I cała filozofia działania jest taka, że zamiast właśnie zakładać już całej takiej obudowy tutaj na zegarek, mamy coś w formie takiej nakładanej stacji dokującej. W tym miejscu mamy te konektory do ładowania, tutaj też mamy na ładowarce i po prostu wystarczy ją sobie założyć w ten sposób. No i teraz możemy już śmiało nasz, nasz zegarek ładować. Tak to działa w nowych zegarkach. I co jeszcze mamy? Oczywiście mamy instrukcję obsługi i kartę gwarancyjną. W karcie gwarancyjnej tak naprawdę nic ciekawego nie ma, ale spójrzmy na instrukcję obsługi. Jak widzicie, jest ona w formie już takiej złożonej kartki.
I to naprawdę cieszy ze względu na to, że wszystkie informacje o właśnie Gear dwa mamy zamieszczone na jednej kartce, nie musimy już wertować takiej instrukcji kilkudziesięciostronicowej. Wszystko bardzo fajnie pokazane, bardzo ładnie z obrazkami wyjaśnione, jak działa, jak, jak należy ładować, jak zakładać na rękę zegarek. Także takie rozwiązanie jak najbardziej na plus. I przejdźmy do zegarka. Oczywiście zegarek już miałem możliwość sprawdzenia na targach w Barcelonie. I jak on wygląda, właśnie, właśnie widzicie. Przede wszystkim jest dużo bardziej e, smuklejszy niż poprzednik i też delikatnie lżejszy. E, koperta, czyli cały przód tutaj można powiedzieć, e, jak widzicie, ta srebrna część jest wykonana z metalu. Tutaj na przodzie mamy troszeczkę bardziej taki szczotkowany ten metal, a tu już mamy błyszczący. I to powiem Wam, że nie do końca mnie się podoba ze względu na to, że zazwyczaj takie wykończenie dosyć mocno się rysuje. No i też już zauważyłem, że kilka takich bardzo drobnych rys na tej krawędzi ten zegarek już złapał. Tu jest to bardziej szczotkowane, więc myślę, że to będzie w mniejszym stopniu widoczne. No i jak widzicie, tutaj na przodzie mamy wyświetlacz. Wyświetlacz jest taki sam jak w Galaxy Gear, czyli mamy przekątną jeden przecinek sześćdziesiąt trzy cala, rozdzielczość trzysta dwadzieścia na trzysta dwadzieścia pikseli. No i jak wiadomo, jest to wyświetlacz Super AMOLED. E, tutaj drobna zmiana, czyli przycisk, fizyczny przycisk Home, czyli jeżeli gdzieś tam się zagłębimy bardziej w menu, po przyciśnięciu możemy wrócić do tego głównego, do głównego ekranu z godziną i możemy aktywować albo właśnie zgasić ekran. I tak samo włączyć bądź wyłączyć całe urządzenie. Jeśli chodzi o zapięcie, zapięcie też zostało bardzo fajnie zmodyfikowane. To jest naprawdę spory plus. Przede wszystkim wszystkie elementy, które znajdowały się w zapięciu, takie jak na przykład głośnik, powędrowały już do samej obudowy, do samej koperty zegarka, przez co no sama, samo zapięcie jest dużo bardziej smuklejsze. No i już po założeniu zegarka na rękę no nie zawadzamy tak bardzo tą częścią, o powiedzmy tam biurko czy, czy komputer, jeżeli siedzimy i piszemy na przykład przy komputerze. Także to jak najbardziej jest na plus. Jeśli chodzi o pasek, pasek też troszeczkę został zmodyfikowany, no i przede wszystkim tutaj już w przypadku Gear dwa, czy no wszystkich w sumie nowych zegarków Samsunga możemy zdjąć ten pasek i wymienić na inny, jeżeli coś, coś się z nim stanie. No i robimy to bardzo łatwo. Mamy tutaj, mam nadzieję, że zobaczycie, w tym miejscu są takie teleskopy i wystarczy po prostu je przesunąć, żeby ten zegar, żeby ten pasek wyjąć. Rewelacyjne rozwiązanie.
bo jak dobrze wiecie, mam nadzieję, że to teraz założę jakoś szybko, jak dobrze wiecie, w Galaxy Gear wymiana takiego paska no była, była kosztowna. To było w granicach trzystu do czterystu złotych, żeby ten pasek wymienić. A tutaj myślę, że to będzie no przynajmniej o tą połowę, połowę taniej. No i też y, najważniejsza jeszcze jedna zmiana. Y, w tym miejscu się znajduje, jest aparat z diodą, y, z diodą podczerwieni i ten aparat jest już w kopercie. To też jest bardzo ważna zmiana, bo już nie mamy go w pasku, tak jak to było wcześniej, tylko aparat powędrował do koperty. Także to też rozwiązanie przede wszystkim takie, że wszystko mamy wpakowane w kopercie i pasek możemy swobodnie wymienić. Od wewnętrznej strony koperty tutaj na obudowie umieszczono wspomniany wcześniej pulsometr. On służy oczywiście do mierzenia naszego tętna podczas różnych aktywności fizycznych, na przykład podczas biegania czy podczas jazdy na rowerze. Także to jest, to jest nowość właśnie w tych najnowszych zegarkach Samsunga, że wszystkie mają wbudowany pulsometr. Tutaj jeszcze widzicie głośnik. Głośnik, który właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, został przeniesiony z zapięcia właśnie na już obudowę zegarka. A po drugiej stronie, jak się dobrze dopa- dopatrzycie, zauważycie mikrofon. Przejdźmy teraz do tej krótkiej prezentacji samego oprogramowania, do prezentacji ekranu. Ekran, jak wspomniałem, jest to Super AMOLED, więc naprawdę mamy tutaj bardzo głęboką czerń. I ja akurat tutaj mam już ustawiony, można powiedzieć, moje ulubione tutaj, ulubiony wygląd zegarka. Przede wszystkim praktyczny. Praktyczny ze względu na to, że mamy czarne tło, a białe, kontrastowe litery. I tutaj przede wszystkim jest to bardzo dobrze widoczne, nawet w jakimś tam mocniejszym słońcu. No i też takie ustawienie na pewno w mniejszym stopniu obciąża baterię. Jeśli chodzi o samo oprogramowanie, mamy tutaj system Tizen. Bardzo podobnie wygląda cały ten interfejs jak w Galaxy Gear, ale mamy na przykład tutaj taką ciekawą opcję, że możemy sobie za pomocą takiego, jak to, jak to większość osób nazywa, szczypnięcia, zmienić sobie wygląd tego menu, czyli mamy te duże ikony, a za pomocą takiego prostego gestu możemy sobie zrobić taką siatkę z czterema ikonami mniejszymi. No i przede wszystkim mamy tutaj dostęp do nowych funkcji, takich jak Pilot Watch On. W, po, w połączeniu z tą diodą I R możemy sterować różnymi urządzeniami R T V, jak na przykład telewizor czy dekoder. Działa to podobnie jak na przykład w Note trzy czy, czy w, we wszystkich innych smartfonach, które mają wbudowany port podczerwieni.
Mamy odtwarzacz muzyki, ale odtwarzacz muzyki też trochę już lepiej działający ze względu na to, że możemy do, bezpośrednio do zegarka przesłać sobie już muzykę i odtwarzać ją bezpośrednio właśnie, można powiedzieć, z nadgarstka. Mamy znany już wcześniej S-Voice, notatkę głosową, ale to co najważniejsze to jest właśnie pulsometr, czyli jeżeli założymy sobie zegarek na rękę, on oczywiście musi być przed kością podczas mierzenia pulsometru, pulsu. No i jeżeli uruchomimy pulsometr, możemy sprawdzić nasz puls. No i widzicie, że puls dosyć szybko jest sczytywany. No ja oczywiście nie mogłem nic mówić podczas tego testu, bo pewnie by wynik albo by nie był sczytany, albo by po prostu był jakiś nieprawidłowy. No i mamy oczywiście zestaw ćwiczeń. Zestaw ćwiczeń, który przyda się podczas różnych aktywności fizycznych, podczas biegania, podczas jazdy na rowerze, podczas zwykłego chodu czy jakichś tam pieszych wycieczek. No i tutaj w połączeniu z aplikacją Fitness with Gear możemy właśnie podglądać nasze statystyki. I też jest ciekawa opcja sen, który, która można powiedzieć monitoruje nasz stan naszego snu. Pokazuje, kiedy tak naprawdę śpimy, kiedy się ruszamy podczas snu. To też na pewno sprawdzimy wszystko w recenzji. Także tak wygląda oprogramowanie. Zobaczcie jeszcze na aparat. No i tak pokrótce wygląda Gear dwa. Dzięki za obejrzenie tego unboxingu, dzięki za obejrzenie tej prezentacji krótkiej. Jeśli oczywiście macie jakieś pytania, to zapraszam Was do komentowania. Na pewno wszystko dokładnie sprawdzimy i postaramy się umieścić wszystko w recenzji, która myślę już w najbliższym czasie pojawi się na portalu Galaktyczny. Także też bardzo serdecznie zapraszam. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć, hej.